Trzeba coś zrobić. Sauron musi się znowu wybudzić po jego ostatniej klęsce. Naprawdę? Mówisz tak? Dobra. Wyłączymy spotkanie z samym generałem Vexem. No dobra. Co oprócz generała Vexa jeszcze mamy? Naszą armię Imperatora Palpatina, który zdradził swoich, i jakiegoś pomiota, który pierwszy raz wybudził Saurona i teraz nie żyje Saurona, ale tutaj żyje, tu mamy jego główkę. Więc no, dość dramatycznie się zrobiło. Nasza rasa złoczyńców może wyginąć przez to Imperium Galaktyczne i to jest nasz największy problem. Imperium Galaktyczne to nasz problem. To nasz problem! Musimy zwalczyć ten problem i to szybko. Szybko, najszybciej, najszybciej na świecie. Musimy zniszczyć problem, jaką jest ci bohaterowie. Jaki będzie naszą rozwój? Hej, może coś zrobimy. Oto droid pilotażowy, oto droid sabotażowy numer 325. Ła. Pip pop, zniszczyć wszystkich. Pip pop, zniszczyć wszystkich. Słuchać się mego pana. Bip bop, bip bop, bip bop, bip bop. Naprawdę bardzo, naprawdę bardzo mocne, co nie? No i to tylko przez 5 sekund musieliśmy to kombinować. No to co będzie naszym najlepszym ruchem? Zniszczenie wszystkich. Bip, bup.